Siema, z tej strony Kuba, a przed wami pierwszy odcinek z gry Ultimate, Ultimate Car Driving Simulator. Bo zawsze nagrywałem Dream League Soccer dwa tysiące dwadzieścia, już dwa odcinki, e, poradnik, jak pobrać Aptoide, a teraz coś innego. Póki co mamy zero, jeszcze sobie pozwólcie, że sobie tutaj ściszę. No i nie chciałem tego nacisnąć, tylko chciałem, to sobie pozwólcie, że przesunę sobie tu. To chciałem nacisnąć, tak? I to sobie teraz dam tutaj na górę. No, przepraszam was, że się tak ruszam, ale widzicie, za chwilę gra mi się załaduje. Akurat jak zrobiłem cięcie, to gra się załadowała. Zobaczmy sobie osiągi tego auta. E, no spoko auto nawet. To są początki tej gry. O Jezus, ale zmuliło. Ale zmuliło. Ten odcinek będzie krótki, będzie trwał, nie wiem, pięć sześć minut. Em, bo jest to pierwszy odcinek, dlatego chcę go zrobić mm, krótszego niż będą zazwyczaj wszystkie. Czy rozpędzi się do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę? Oczywiście, że nie, dlatego chcę gdzieś stąd pojechać i zarobić pierwsze pieniądze. Mm, wtedy będzie, myślę, że spoko. No i dobra, teraz taki drift. No i lecimy. O, tak sobie pojedziemy. Mm. No i dobra. Pyk, czy będzie sto osiemdziesiąt? Jest sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Jezus, skręciłem. I co teraz? Aha, dobra. I zarabiam tysiąc dolców, więc nawet spoko, pierwszy tysiak jest. E, no i tak, ja sobie w tą grę kiedyś grałem, ale jej nie nagrywałem. No i spróbujmy sobie zrobić, pojechać sobie do, e, na, e, do, na lotnisko, więc widzimy się za chwilę, jak już będę na... Dobra, już wjeżdżam na lotnisko, jak widzicie. I teraz psiu, i robimy sobie drifciki. Jak widzicie, za drifty też zarabiam pieniądze. Więc całkiem spoko, już się rozbiłem, jednakże mogę sobie auto naprawić w każdym momencie. Fajna gierka, można sobie drifty porobić. Więc nawet spoko gra. Mm, dobra, popatrzmy sobie, czy... A co to, co to jest? Mm, a, dobra, już wiem, co to jest, ale ja jestem, ja jestem w tą grę lamusem. Ja w tą grę gram tak naprawdę drugi raz w życiu i w tą grę jestem strasznym lamusem, e, więc jak coś to e, pewnie będę lamić, tutaj pewnie wszystko zlamię, e, pewnie nie wygram nic, więc, więc, więc pewnie i tak będzie. O kurczę, dobra, lecimy. Powolutku sobie jechać. Nie tak.
Powolutku. Dobra, tak sobie zjadę. Teraz hamuję. Dobra. Wow, co jest? Dobra, widzimy się za chwilę, jak już to przejdę, bo może przeszedłem. I mamy finish i zarabiamy pięć tysięcy złotych. Mógłbym razy dwa wziąć, ale nie dziękuję. Coś mi zmuliło, więc widzimy się za chwilę. A, reklama, standardowa jak w każdej grze. Dobra, już pominąłem reklamę, więc możemy sobie kontynuować grę. Ile odcinek trwa? Już trzy minuty. Ale tak z pięć minut może on trwać, ale myślę, że nie dłużej, bo e, ja jeszcze mam dzisiaj dużo spraw do załatwienia. W sensie dużo spraw. E, nie tak dużo spraw, ale oczywiście ja muszę sobie coś jeszcze tutaj porobić, a nie tylko nagrywać i nagrywać. Ja nie mam nic do roboty innego. To już jest trzeci odcinek dzisiaj. Wiem, mówiłem, że jeden odcinek dziennie, ale e, po prostu teraz jest tak fajnie, tak, mam tak dużo czasu, że mogę sobie nagrać dzisiaj nawet pięć odcinków. Wczoraj nagrałem odcinek i szczerze wczoraj miałem coś do roboty, to sobie trochę pooglądałem, to sobie trochę posiedziałem, pooglądałem telewizję, cokolwiek porobiłem, a dzisiaj już nie mam co, dzisiaj nie mam już nic do roboty tak naprawdę. Więc ja zresztą poza odcinkami, wy wiecie ile ja poza odcinkami siedzę na tym laptopie, na tablecie i tak dalej, i tak dalej. Bo teraz jest właśnie ta kwarantanna, dzieciaki nie mogą wychodzić z domu, więc każdy youtuber próbuje im po prostu wymilić czas. My teraz sobie pojedziemy na, gdzieś na offroad albo gdzieś indziej, więc widzimy się za chwilę, jak już dojadę. A o co mi dokładnie chodziło? Dokładnie chodziło mi o port. Sam nie wiedziałem, o co mi chodziło, bo wiedziałem, że tu jest jeszcze coś innego, że jest offroad, e, właśnie airport, czyli lotnisko i właśnie port, ale żeby nie wylecieć, muszę uważać. O Jezus. A, ten to jest chyba Lamborghini Aventador, o ile dobrze wiem, bo tutaj tak naprawdę nie mam napisanych marek samochodów, e, więc no. Może gdzieś jakaś Tesla będzie, może kiedyś się kupi jakąś Teslę, kto wie, kto wie. Może kiedyś będzie naprawdę dużo. Na następny odcinek chcę mieć trochę zarobionych pieniędzy, żeby wam pokazać same fajne rzeczy. Nie wierzę, co ja zrobiłem właśnie teraz, jaki debil ze mnie. Dobra. Ostatnie podejście do tego i ja kończę odcinek, bo ten odcinek trwa już trzy minuty, pięć minut, o Jezu. pięć minut i dlatego też... Dobra, wiecie co? Ja już tam nie będę doskakiwać, bo to jest po prostu żałosne. E, tym bardziej, że nagrywam, bo tak to zawsze, to tak jakbym nie nagrywał, to ja bym robił pięćdziesiąt prób. Jakby mi nie wychodziło, to trudno. Gram drugi raz w życiu w tą grę, a wtedy grałem tylko raz, żeby przetestować tą grę. Jedziemy sobie na statek, może gdzieś odpłynie, kto wie, kto wie, kto wie. E, więc w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, to łapkę w dół, zostawcie komentarz, Statystyk. No i ja spróbuję driftem jeszcze tutaj wjechać. Wiecie co, gdybym miał włączony drift, a nie grip, to może by się udało, bo tutaj lewy górny róg właśnie mogę sobie przełączać drift, grip. No i na drifcie właśnie takie bardziej drifty, drifty wchodzą, a na gripcie już, już nie. Więc w tym odcinku to byłoby na tyle, no i pa pa!